Wita Corgigang i kotka. Ja na razie z, zza kamery.
Dzień dobry.
Ja na razie zza kamery.
Chodźcie, pieski.
Dzisiaj inspektorzy przyszli na budowę sprawdzić. Czekajcie, bo pan musi iść. Dzień dobry. My cali jesteśmy brudni, bo oni skaczą po nas, a tu się pył unosi. E, dziękujemy wszystkim za komentarze, za lajki, za to, że jesteście. Prosimy o więcej. Tak.
Tak.
Są tu już dwie godziny na tej budowie, więc już mają troszkę dość. Już tutaj wyżarły całe styropiany, które leżały, całe kleje i nie wiem, co to będzie, bo po prostu co na ziemi to nieprzyjaciel, ale postanowiliśmy ich dzisiaj zabrać, żeby sobie po prostu polatały tutaj.
Hmm? I pierwszy raz są w domu, bo na budowie oczywiście były, ale dookoła domu. Nie chcieliśmy ich wcześniej zabierać, ale z racji tego, że mamy prowizoryczne drzwi zewnętrzne, no to wiemy, że nie rozpierzchną się, nie uciekną, ale zrobiliśmy też test, bo mieliśmy dziś spotkania w sprawie instalacji, no i tak się złożyło, że właściwie przez przypadek, nie? Zdecydowaliśmy się na to, wychodząc na zewnątrz, yy, yy, zdecydowaliśmy się na to, żeby pieski po prostu też wyszły. Zaufaliśmy, że nie odbiegną od nas i faktycznie były niedaleko, nie rozpierzchły się na drogę, gdzieś na drugą część działki i było wszystko w porządku.
Mieliśmy też test tego dużego okna tutaj. Tu już są arcydzieła malarskie.
Tak.
Już przerysowały nosami, no bo my jak chodziliśmy w koło domu, no to one tutaj zostały i po prostu goniły jak wściekłe, bo nie wiedziały, gdzie jesteśmy, ale tutaj mają takie okno na świat, że chyba nie miały nigdy takiego okna i już mieć takiego dużego okna na świat nie będą, a tu jeszcze przecież dojdzie trzydzieści centymetrów, więc one będą tutaj na poziomie tego, więc będą nosami dosięgać dotąd na siedząco, więc będą rysować trochę wyżej, ale wiemy, że pani dostanie wściku, bo pani już teraz w domu non-stop przeciera te szyby, co nie ma najmniejszego sensu.
Szyby, podłogi, ja wiem, niektórzy czasem komentują, że coś tam moglibyśmy coś umyć. Słuchajcie, to jest w kółko i na okrągło sprzątane i myte. Nie mamy żadnego robota ani do szyb w tym momencie w domu. Tutaj natomiast ze względu na ten wielki gabaryt pewnie taki robot się będzie musiał pojawić i to, że w komentarzach się pojawiają często też informacje o, na temat tych robotów oczywiście, o smugach, które zostawiają, to myślę, że mi to w pewnym momencie przestanie przeszkadzać. Natomiast nie mamy robota w domu sprzątającego tego samojezdnego do podłogi, bo do tej pory, jak pożyczała nam siostra Michała, no nie zdał taki robot, powiedzmy podstawowy, egzaminu przy czwórce psów u nas, natomiast siostra ma maszeńkę dużą, sami widzieliście po prostu w innych odcinkach i u niej się to sprawdza, natomiast u nas nie i chyba to jest kwestia podszerstka, że jednak te kółeczka, nieważne czy to jest robot taki ręczny, czy to jest ten samojezdny, kółeczka, które są, y, zabijają się tą sierścią plus podszerstkiem i wyciągnięcie z tych kółeczek y, naprawdę stanowi duży problem, a bez tego y, po prostu on się na tyle blokuje, że nie to, że nie jeździ, tylko po prostu nie sprząta dokładnie. Y, I czekam na moment, kiedy na rynku pojawi się na tyle mocny robot, który mm, będzie miał świetne opinie y, przez, zamieszczone przez użytkowników, którzy posiadają po prostu zwierzęta. Nie jednego pieska, tylko po prostu zwierzęta i to musi być coś ekstra. I w ogóle to mi się marzy, żeby po prostu przetestować, nie wiem, może jakiś jeden, drugi model, trzeci, no ale na razie nie mamy takiej możliwości, więc zaprzestaliśmy testów ym, na podstawowym jakimś Chińczyku.
Jak się rozwinie kanał Sylwia buduje na duży, to wtedy sami przyjdą sponsorzy, żeby Sylwia testowała. Tylko że wtedy nie można powiedzieć do końca prawdy, chociaż z drugiej strony my mówimy zawsze prawdę.
My mówimy tylko prawdę.
Nie zależy nam na tym, czy nam ktoś zostawi ten sprzęt, czy nam nie zostawi. Jak będzie dziadowski, to wyjedzie na kopię i tyle. Co ja miałem?
Więc myślę, przepraszam, że przerywam, myślę, że <laughs> my po prostu do testów takiego sprzętu nie dostaniemy, bo my po prostu jesteśmy szczerzy w tych naszych wypowiedziach.
Pinkor. No chyba że coś faktycznie będzie dobre. To wtedy powiemy prawdę, ale no nie, no na razie to nikt do nas nie przyjdzie.
Czekamy. Ale jesteś przysypany, no mów. Ja po prostu patrzę, jak ten pył opada. Nie doczyścimy się dziś z pieskami.
No, wiedziałem, że tak będzie, bo one były czyściutkie ze Pinkor, fuj. Ta, co ty masz na nosie?
No styropian. Chodź tu, Pinkorku, nie wolno.
No i ten. Wziąłem sobie dzisiaj troszkę za wąski obiektyw, bo chciałem troszkę innym spróbować i tak nas może nie być do końca widać wszystkich. Natomiast skończy się na pewno na przemysłowym kerszerze, bo on tu będzie potrzebny do pyłu, do gruzu, do wszystkiego, no to potem zostanie y, po prostu już do sprzątania, a że nie trzeba go będzie taszczyć po schodach, tak jak teraz w domu, no to może jakoś Sylwia zdzierży go wożąc tutaj na kółeczkach, a może te rumby już zrobią takie, że będą większe. Planujemy kupić tam rumbę na do koszenia trawy, to może ją wpuścimy od czasu do czasu do domu, to <laughs> posprząta po psach kudły, może się nada, nie wiem, zobaczymy. Tylko że tamto to jest kosiarka, nie chcielibyśmy, żeby nam skosiła tutaj y, parkiet.
Parkietu nie będziemy mieli, panele.
Panele, no ale to mówię parkiet jako parkiet. No i co? Rozgadaliśmy się dzisiaj mało o pieskach, więcej o budowie, no ale inspektorzy, pan powinien wam kaski załatwić, chociaż tu już się nic na głowę nie wali, więc jeszcze za tymi pustakami jesteście, to was pewnie w ogóle dzisiaj nie widać w tym filmie, no ale trudno.
Pokażemy Was jeszcze przed domem. Co? I pojedziemy na obiadek do domu? Pojadą pieski na obiadek?
Nie ma obiadku.
Psi jest.
A no, psi jest zawsze.
Psi jest, nasz będę gotować, ale psi obiadek jest, więc pieski już będą teraz kończyć odcinek. Tak, bo są już zniecierpliwione, zwykle jedzą między jedenastą a dwunastą, a dziś już mamy dwunastą trzydzieści chyba w tym momencie.
No, a pan ma jeszcze do montowania film. Zapraszamy też na kanał Sylwia Buduje. No i będziemy...
Pozdrawiamy wszystkich, dziękujemy za wszystkie komentarze, za lajki, za to, że dajecie nam możliwość rozwijania tego kanału.
Para, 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 parle to, parle to.
Jak ktoś jeszcze nie oglądał mojego kanału z budową, a jest zainteresowany, to zapraszam. Wiem, że to nie są może mm, tematy takie przede wszystkim dla pań, natomiast ten kanał o budowie będzie się na pewno rozwijał w kierunku urządzania i myślę, że wtedy, jak przejdziemy, liczę na to w przyszłym roku do, do tego tematu właśnie mm, związanego z dekoracją, z, z wnętrzami, no to wtedy może więcej pań y, po prostu będzie miało ochotę pooglądać.
Nie przedłużamy. Pokazałem tutaj, zademonstrowałem, że szeleczki fajnie się podnosi, pieski, suczki nie targamy, bo suczka stara.
A dwie rzeczy jeszcze.
Natomiast młodzieńców tipsejów, o, można pokazać tipseja, nic się nie dzieje. Tipsej lewitujący.
Tak. Szelki są super, natomiast dalej jestem wściekła wręcz na te rozgałęźniki. Michał zamówił karabińczyki, przyszły, okazuje się, że nie możemy ich zamontować, bo są za małe, więc będziemy zamawiać następne większe. Te większe są dużo za duże, więc zobaczymy, czy to się sprawdzi.
A,
Ale jeszcze jedna rzecz do piesków, bo nie wiem, chyba pan nie mówił wcześniej w odcinku. Zaczęliśmy stosować suplementację, którą nam poleciła jedna z pań pod, pod, <laughs> pod którymś odcinkiem.
tyle łososia przyszło.
W każdym razie dajemy już tabletki, które są dla wszystkich piesków raz dziennie do stosowania na to, żeby sierść mniej wypadała. Druga rzecz to jest też olej z łososia w pięciolitrowym właśnie wielkim pojemniku. Wygląda jak płyn Borygo, dobrze mówię, do...
Ten sam kolor, różowy.
ten sam kolor i taki pojemnik plastikowy po prostu, więc zaczęliśmy tą suplementację.
Ale jaka to jest ściema wizualna, bo przecież taki wyciąg z łososia nie może mieć koloru różowego. Dają tam barwnik, żeby to wyglądało jak mięsko łososia, a przecież to jest ściema.
Tak. No ale w każdym razie zaczęliśmy, na pewno y, będziemy to stosować przez dłuższy czas. Tabletki trzeba będzie dokupić, bo to jest sto pięćdziesiąt tabletek w opakowaniu, u nas cztery dziennie jakby nie było schodzą. Natomiast y, na miesiąc właśnie.
Na miesiąc.
Natomiast y, olej Starczy chyba na więcej, to biorąc pod uwagę wagę naszych piesków pięć czy siedem mililitrów raz dziennie dla każdego, no to na trochę starczy, więc myślę, że z tym olejem to tak przejdziemy płynnie do wiosny, wtedy kiedy na pewno najwięcej sierści zaczną zrzucać i zobaczymy, czy faktycznie będzie ten e- efekt. Natomiast jak jestem przy sierści, to już naprawdę ostatnia rzecz na dziś do odcinka, no to czeka nas porządne czyszczenie piesków, może trochę w śniegu, zanim pojedziemy do domu, no ale generalnie z tego pyłu trzeba będzie je po prostu prze, przeczyścić.
A, wyczepią się z tego pyłu. No ale musiały tu przyjechać dzisiaj, nie było innej opcji. Musiały inspekcję przeprowadzić.
Dokładnie.
Papa, pieski się żegnają, pa.
Papa, dziękujemy. Papa.